Witamy.
Witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj opuszczony y, pałac. No jakże nie inaczej, no chyba nie, nie działający dalej, który znajduje się za nami. W zasadzie to nie wiemy, czy was, nas widzicie, bo może głowę ucięło.
Może. Ale słyszycie.
Nie no, raczej widzicie, słyszycie. I co? Y, pogoda nas nie, zasz... nie... No pogoda nam przeszkadza mocno, y, śnieg sypie. Ale co? Kolejny odcinek daily i co? Zapraszam was do oglądania.
Tak jest.
Wbijajcie na Instagrama. Ogólnie to tu mamy ruinę jeszcze jakąś obok. A tu nie będziemy do niej wchodzić, bo i tak dachu nie ma.
No.
Pogoda nie dopieszcza. Więc od razu przechodzimy do tego głównego miejsca. Jeszcze ja sobie odpalę aparat, bo ja zdjęcia robię, a tu jest wejście.
Nie.
Myślałem, że tu jest wejście, to okno. Tu pisze wstęp wzbroniony, grozi zawaleniem, ale ryzykujemy dla filmu. Zawsze. No budynek jest w bardzo opłakanym stanie. Jak można zauważyć.
O, potężny to jest.
I tu to też, ale co? Trzeba zaryzykować. Nie powtarzajcie tego w domu.
<laughs> Ani nigdzie indziej.
Pełno cegieł, wszystkiego. Tu ktoś wyburza jeszcze ściany, nie? Nie wiadomo po co. Ale wyburzali.
Latarę odpalę.
Mocno tutaj decha jest zwalona. Na piętro to raczej nawet nie ma co marzyć nawet.
No.
To jest masakra.
Idziemy dalej. To wygląda.
Tam przejście i to widzieliśmy wszystko wcześniej. Ciekawe nie fakt, czy tu jest piwnica jakaś, czy coś. Po prostu.
No. Możemy poszukać.
Tymi drzwiami wchodziliśmy. A tu do tego wchodziliśmy?
Jakieś rzeczy są, nie? Jeszcze tutaj. Chyba nic nie ma. Zawalone, jakieś śmieci.
Jakieś kanciapy.
Tu idziemy. O, tu więcej miejsca jest.
Klub Oaza.
O, ładnie. A tam się pisze klub Szaza.
Ładna ta jest. Szaza.
Ale w ogóle jakie fajne te y, ściany, patrz.
No.
Palmy jakieś tam, co nie? O.
Tu śmierdzi czymś chyba, nie? Trochę. <laughs> Takim ogórkiem, bo...
Ale patrz w ogóle, jak to może w każdej chwili polecieć cegłówka nam spaść.
No.
W ogóle przewalone dosyć. Dosyć mocno.
W sumie im dłużej tu jesteśmy, tym bardziej prawdopodobne, że coś na nas spadnie.
Tak, no. A tu piętro było, ale widać, że się zawaliło, nie? Dwa lata, dwa lata temu jeszcze było w dobrym stanie, nie?
Tu jest napisane klub Szaza.
To jeszcze graffiti jest, ktoś właził na to, a teraz to nie można być pewnym, czy ten budynek w ogóle y, dotrwa na... czy za rok on będzie stał, nie? Bo patrz, jaki to jest tragiczny stan jednak, nie?
Mm.
Zabytek i trochę smutne, że z tym nic nie robią, nie? No ale co, tak... No w Polsce tak mamy już po prostu, nie?
O.
To jeszcze jakieś te wydzierane te no, napisy są. Arek, Kazik.
Może będzie widać. Nie widać niestety, ale tam jest.
No, no to powiem, to nawet robi wrażenie, nie?
Dobra.
To, to akurat jedno z nielicznych miejsc, w których mamy film na kanale i tu jeszcze nie byliśmy ani razu.
No.
Tak, ja nawet nie wiedziałem, że to jeszcze stoi, bo ja myślałem, że to jest po prostu jakieś te są. Te fundamenty zostały, nie? I się okazuje, że to jednak stoi. Ale widać, jak stoi, nie? Tutaj to już patrz, podło- tutaj już dach się zarywa, nie?
No.
I to już nie tak, że jak w innych się zarywa, tylko to już masz w dół, nie?
No już, już leci, wiesz.
Nie.
Tu to niedługo spadnie, kilka miesięcy, może tygodni.
Myślę, kwestia czasu, nie?
No.
I spada, naprawdę. Nie? Budynek w opłakanym stanie.
Dobra.
Nie wiem, czy mówiłem, ale to był pałac dworek taki kiedyś.
No, mówiłeś, mówiłeś.
Tu już w ogóle pomieszczenie. No już po, tak naprawdę to już po pomieszczeniu.
No. To jeszcze jakieś kafelki na ścianę. No wyżej nie da nawet jak wejść się da.
No, no.
Coś tu jedzie.
Torami czy czymś. Driftują kasę. Nawet jakby było piętro, to patrz, to nie miałoby sensu wchodzić, nie?
No. Dobra.
Jebie, nie?
Chyba na tyle, co nie?
To na tyle w tym odcinku. Ile w ogóle wyszło czasu?
sześć minut.
No to dobrze jednak jak na Urbex, nie?
No.
Pamiętajcie, codziennie filmy są nasze. Może nie codziennie Urbex, ale to zależy, jak będziemy z czasem stali. Bo to jednak już trwa nasze daily, a my to nagrywamy dopiero szósty odcinek. A już mamy trzy ze sobą. Dziękuję wam za y, wyświetlenia, za zasięgi ogólnie.
No.
Dziękuję wam bardzo.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.